Siedzi Duda na kanapie. Siedzi Duda na kanapie, obok prezes głośno chrapie. Ach, kariery, ścieżki kręte, 5 lat jestem prezydentem. O, wypraszam to sobie, jak to ja nic nie robię. Kto szusuje wciąż po stokach, kto w startowych stoi blokach, kiedy śniegu chociaż trochę stale za narciarza robię. Tak mnie wszędzie nazywają, oto pierwszy narciarz kraju. Mój angielski jest najlepszy. I can tell you, będę pierwszy. Za granicą jest spotkanie, kto języki sobie łamie. I przy kąpie całe noce czytam listy i się pocę. Piszą do mnie laski młode, chcą mieć kontakt i przygodę. O, wypraszam to sobie, jak to ja nic nie robię. Tańczę często na festynach, śmiało ciało swe wyginam. Robię, co mi każe prezes. W naszą partię mocno wierzę. Co mi tam kładą na biurko, podpisuję, bo mam piórko. Taki podpis to robota. Podpisałem nawet kota. Ja nie mogę tak zostawić. Dajcie jeszcze się pobawić. Ach, te prezydenckie noce. 5 lat fajnie wam porządzę. Daję słowo. Będzie miło. Znaczy, mi w pałacu się kręciło. I dlatego zrób ten krok. Na Adriana oddaj głos. Siedzi Duda na kanapie, obok prezes głośno chrapie. Niepotrzebne żadne wrzenie. Razem z Jarkiem śpi sumienie.